Siemanko, witajcie. Dzisiaj mega chaos. Chaos, zniszczenie, zagłada, popatrzcie. Tak to wygląda. Nie wiem, w którym miejscu jesteśmy. Czy na półmetku, chyba jeszcze nie. Ale no pakujemy się, bo jutro mamy plan się wyprowadzić, także zobaczymy, czy nam się to uda, czy nie. Ja zaraz muszę jechać do Dumaguete, odebrać znajomego z lotniska. A, i jeszcze muszę jechać do oficera kwarantanny, załatwić papiery na wywóz Magdy z wyspy, nie? Bo tutaj już to przerabialiśmy raz. Jak oglądaliście poprzednią przeprowadzkę, jak nie, to tutaj mogę wkleić. I tu jest coś takiego, że pies <clears throat> musi mieć aktualne szczepienia. Trzeba jechać do weterynarza. Weterynarz wystawia zaświadczenie, że pies jest zdrowy. I z tym zaświadczeniem się trzeba udać do oficera kwarantanny i on wystawia papier taki na transport psa, tak? Który jest ważny tylko 3 dni, także to też jest no takie istotne, ale no nie wiem, no trochę głupie może. W każdym bądź razie muszę to załatwić, bo bez tego papieru nie wpuszczą Magdy na prom. No, już jestem zmęczony, a jeszcze za niedługo mi są moje godziny pracy, także muszę siąść do komputera, nie? Więc jest zabawa, nie? Jest zabawa. Dziuwaka właśnie już też ma dość, mówię, żeby się zdrzemnęła, żeby sobie odpoczęła, no bo wiecie, niech nie przegina też, nie? Jakoś powoli to ogarniemy. Mogę wam jeszcze pokazać, kupiłem takich 6 boksów dzisiaj, 155 litrów każdy. No i one nam powinny znacznie pomóc, jeśli chodzi o objętość. No zobaczymy, nie? Jak się nie spakujemy ze wszystkim, to później będzie selekcja, będziemy wyrzucać, nie? Bo musimy dzisiaj, znaczy wróć, jutro wyjechać. No najpóźniej w niedzielę, jutro jest sobota. I nasz przyjaciel, słuchajcie, od egzotycznego jedzenia wyspawał mi taki piękny bagażnik dachowy.
Już jest tutaj przytwierdzony. No trochę się ruszają, ale to te relingi, nie? Relingi, no tu jest sztywniej. Da radę, nie? Da radę. Te 6 pudeł mi tutaj się zmieści idealnie. Jeszcze będę miał między nimi troszkę miejsca, może tam, nie wiem, wsadzę namiot, leżaki nasze, wiecie, takie podłużne rzeczy. I jeszcze troszkę tutaj zostaje, więc coś będzie można dołożyć, nie? No musimy się spakować po prostu w tego, nie? W Falcona. A właśnie, byłem ostatnio z Kaliksem na Dune tej nowej. No i Falcon zyskał drugi przydomek, czyli ma teraz alias, jest Falcon 9 alias Nissan Al-Gaib. Po <laughs> tym jak obejrzałem Dune, nie? Także Nissan Al-Gaib musi nas zawieźć na nową wyspę. 200 km, około 200 km stąd. Dwie przeprawy promowe. Także będzie się działo. Zostańcie do końca, jak chcecie się dowiedzieć, gdzie, co i jak, i jak to będzie wyglądało, nie? No to pomykam do oficera kwarantanny, nie? Going to the quarantine officer. <laughs> Krajobraz po burzy. Popatrzcie. Już jest praktycznie wszystko. Tu jeszcze ładuję telefon, nie? Reszta już zostaje. <laughs>
Pudpud mo yung paa mo sa sahig.
Reszta zostaje. It's it? Tu jeszcze ostatnie garnki do spakowania. A nasz cygański wóz wygląda tak. Tak wygląda. Jeszcze akumulator podładowuję, bo coś kurde słabo dzisiaj kręcił.
Sit down.
Także niech się podładuje i cały jest. Pokażę wam jutro rano, bo już jest w ogóle, już dochodzi 11 wieczorem.
What is it?
Także 11. Almost 11. O, ale mnie boli wszystko, nie?
Now?
<laughs> How are you, Dziubaka?
Wait. Zmęczona.
Zmęczona?
I
Dzisiaj nawet jej koszulka do wody wpadła, mokra jest. <laughs>
Zmęczona i sleepy.
Śpiąca?
Śpiąca.
No, ja też już mam dość. Ja też już mam dość, ale po prostu no mamy... Jutro nawet nie jemy śniadania, bo nie mamy co jeść. <laughs> Wszystko spakowaliśmy, także...
What you say?
That we will not have a breakfast at home. Wstajemy rano, kąpiemy się i ten wyjazd.
Shower and
No a wiecie, ja dzisiaj jeszcze byłem na lotnisku odebrać naszego subskrybenta i znajomego w sumie, który wynajmuje ten dom po nas i też odkupił meble i wyposażenie, to takie większe wszystko, którego my nie jesteśmy w stanie zabrać. No a jemu się przyda, bo ten dom jest wynajmowany w stanie takim nieumeblowanym. Znaczy tam tylko te szafy są w zasadzie i tyle, i szafki w kuchni. No także jeszcze pomagał nam pakować tutaj, wkładać te boksy na Nissana Al-Gaiba. Także też dziękujemy za pomoc i ten, nie?
I dobranoc.
I dobranoc. O, Antek tylko nie chce spać, nie?
Śpi, let's śpi.
Antek dzisiaj jest nie do zajechania, jeszcze
Nie ma, how you call, not tired.
nie, no, nie jest zmęczony.
Nie jest zmęczony Antek.
Antek siła.
Antek turbo.
Siła?
Oh.
Antek turbo the moment.
<laughs> Yeah.
<laughs> Się cieszy.
<laughs> Ikay dobranoc na.
Bez dobranoc.
Będę to medzi.
Cyganie atakują. That's the Gypsy Queen. Pokaż się, królowo cygańska.
Idziemy?
Jedziemy. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Nissan Al-Gaib, nasz cygański bolid, popatrzcie, dopakowany jeszcze do pełna poduszkami.
Baka, can I go there inside? Sit.
Je.
Asa si Magda? Magda!
Kurwa, także trzeba się przeżegnać i w drogę, nie? 206 km, 6 godzin. Ale jeszcze prom jest jeden po drodze, a później będzie drugi. Nie tylko my jedziemy dopakowani. But he's going fast.
Oh. Babe, it's like back and forth and on the top.
Skręć w lewo. Następnie zawróć.
Maayos shipping, di ba ka?
Mein buntag.
Baka be careful ah, I'm scared.
Don't say my.
Bye-bye, Tata. Kuya is very cute. Huh? Bye, Kuya. And we have Magda. What we have here? <laughs> Go, Tata. Drive the Nissan Algae.
Więc jak widać, jesteśmy na promie pierwszym. Ja to się, wiecie, martwię o te zaczepy tylko, nie? Jak to przeżyje, to przeżyjemy.
Go, Alex.
Cóż oni tam majstrują.
Yeah. What they have here?
It looks okay. They have pancit for Anton. Thank you. <laughs>
Alex!
Śniadanie dla całej rodziny za 20 zetek. Wiecie, na Filipinach to głodni nie będziecie, nie? Zawsze można gdzieś coś kupić do jedzenia. Wszędzie. Wszędzie. Za naszą wycieczkę tutaj tym promem 1150 chyba peso, coś takiego zapłaciłem. Albo 1250, już nawet nie pamiętam, nie? Także no spoko, nie? Ale to jest bardzo, bardzo blisko, popatrzcie. Dopiero wystartowaliśmy. Wyspa Cebu, wyspa Negros. <laughs> Popatrzcie, jak wygląda droga z Santander do Cebu.
White sand cottage.
Czyli watching views. Taką drogą wzdłuż wybrzeża się pomyka, nie? Jest dziurawa, kręta, jest duży ruch na niej. No i powolutku, nie? Ja to z tym wigwamem, z tym naszym, kurde, co mamy na dachu, to w ogóle jadę jak mega moher. Jeszcze szczególnie, że dziurawa ta droga jest. O. A to jest Oslob, czyli miejsce męczenia rekinów wielorybich. Także takie miasteczko wzdłuż drogi. <laughs> Jak każde tutaj. No i tyle, nie? I wszędzie ludzie z maseczkami. Turyści. Żądni wrażeń z rekinami wielorybimi.
Bolinoga. Because you know, guys, I have long legs, I need to stretch my legs.
Jest kolejne miasteczko. A że miasteczko, no to się trzeba przetaczać. No i tak się toczymy, no. <laughs> I tak się przetaczamy od początku. Ale tutaj jeszcze wolniej. Ale za to jest kolorowo.
Kolorowo.
Inna wyspa, inny model trajcykli tutaj. <laughs> Na Cebu mają takie.
Alex, ayusin mo baka matapon na.
Sportowe też. Sportowe bardziej. Pierwsze sygnalizatory świetlne. To już chyba w Cebu jesteśmy. <laughs> Te światła tutaj to jak przerwa reklamowa na Polsacie, nie? Możecie iść sobie nastawić kawę, zrobić dwójkę, wyjarać fajka i nie wiem co jeszcze, nie? Chyba już tu stoimy. Czekajcie, teraz jest 60, czyli minuta jeszcze, było 200, a wcześniej było ze 160, nie? No kilka minut. <laughs>
Passenger.
No ale to przynajmniej trzy pasy w jedną stronę. Ale jeszcze nam zostało tego Cebu, no to jednak jest duże miasto.
See that?
Exclusive.
And <laughs> you're in the tunnel!
Inexclusive.
Wow, very nice, very beautiful.
<laughs>
I have a light color, yeah?
Yeah!
Zostały nam 26 km do przejechania. Nawigacja pokazuje, że jeszcze godzina czasu, nie? Także takie tu tempo odchodzi, nie? Takie tempo.
Ah, I saw. I mean, it's okay.
Cicho tam, Makowa. <laughs> This is unbelievable what's going on here.
What you said? <clears throat>
Three lines going to one line on the crossroads.
That's the Filipino.
And my God, that's why it's so traffic here.
Go. <laughs> Kurwa.
Oczywiście.
Oczywiście, kochanie. Widzisz? I think it's some kind oh, accident. You know, like truck and the SUV.
Yeah, but they should remove this from the street and they leaving it.
Oh, Mazda is deformed. <laughs> You remember when we go to Manila? Similar this, you know, this place.
What's that?
Not the traffic.
Sugba, sugba. <laughs> Co tu się dzieje? What's going on here?
King Chana! Oh my God.
Masakra.
To jest masakra.
Co jest miazga?
Ihoy. Oh, huwag sabi ko, huwag mong hawakan.
Oh.
Dojechaliśmy do portu, ale odwołali nam prom <clears throat> i musimy czekać 2,5 godziny na kolejny. Także more fun on the Philippines. No i zobaczymy, czy kolejny odpłynie. Jeśli odpłynie, to na miejscu będziemy około 12 w nocy. Przypominam, że wyjechaliśmy o 8 rano. 200 kilometrów. 200 kilometrów trasa, nie? Tak to tutaj wygląda. Jechałem non-stop. Zatrzymaliśmy się tylko w Cebu na siusiu i kupienie jakichś snaków. I zatankowałem auto. I tyle. No i na tym promie wcześniej, nie? A tak to jechałem non-stop, bez zatrzymywania. No. A zaraz Maricar wam powie, jaki jest nasz port docelowy. <laughs>
We are moving to Camotes Island. We've been there before, like way back 2019, and we saw the place. So that's why we like to move there. We found a nice house, and I think it's worth the price. But I mean, we didn't see the house like personally, but Matt already.
Yeah. Wait, let me translate. Słuchajcie, więc przeprowadzamy się na wyspy Camotes.
Dirty.
Byliśmy tam w 2019 na takich wakacjach, jeszcze zanim się Antek urodził i było fajnie, więc sobie pomieszkamy teraz na Camotes. No, braliśmy pod uwagę też inne lokalizacje, ale nie znaleźliśmy po prostu domu. Znaleźliśmy dom na Camotes w miarę rozsądny, za rozsądne pieniądze. Wygląda na to, że z rozsądnym właścicielem również.
Anton, Anton, be careful with the car, ha?
Także powinno być ok.
Don't throw the rock.
I co? Zmęczony jestem, nie?
Bardzo Yatesh.
Kurde. No i co? No czekamy na prom, płyniemy. I co Maricar tam jeszcze mówiła?
Huh? Apple strudel.
<laughs> Nie wiem, już zapomniałem. Dobra, już wystarczy, nie? Widzimy się na Camotes. Jeszcze może na promie coś nagram, ale już będzie ciemno.
You tell them that we Anton, be careful.
Krewetki, butter shrimp, Kalix? Kalix ma krewetki w maśle, grillowany bangus, a ja mam głowiznę.
What?
Gypsy.
Tak. A Antek też rybę ciupie. Smacznego.
7:17 czekamy na załadunek na łódkę. I później 3 godziny promem. No, pewnie koło 12 będziemy, nie? Najpierw ładują ciężarówki, później ładują osobówki. Także impreza trwa.
Love you too.
Ale już nastroje lepsze po tym, po zjedzeniu kolacji. Jeśli byśmy się nie odezwali już więcej, to dzięki za oglądanko. No i do zobaczenia w kolejnym vlogasku.
Daj łapki.
Tak jest, łapki i te sprawy.
Daj komentarz.
Zostawcie jakiś koment.
I subskrybentuj.
Łysy czeka na łódkę. <laughs> I subskrybentować tam trzeba i dzwony wciskać.
I subskrybentuj. Albo
Albo co?
notification bell.
Tak jest, już to powiedziałem. <laughs> Nara oka.